Cześć, nazywam się Tomek. Jesteśmy oto w Paniowach. Jak widać, nie jest to zbyt duża dzielnica, ale jeszcze trwają budowy kanalizacyjne. Tak oto wygląda droga, tak oto wygląda droga w czasie budowy. A tak wygląda już po budowie. Tylko mamy jeden mały odcinek taki, reszta jest jeszcze w budowie. Tak teraz wygląda nasza rzeczka po, po tym, że jak jeszcze nie było ka- kanalizacji.
Widzicie, przejdziemy dalej. Na drugą
Teraz, teraz przejdziemy dalej do, do przepompowni, do budowanej przepompowni.
Tu jest cała rzeczka.
To jest kawałek Odry i tam właśnie wypływają te ścieki, co pokazaliśmy przedtem. Tutaj płynie y, o, y, kawałek tej Odry i ona dochodzi do przepomp- przepompowni. Teraz przejdziemy tam trochę dalej.
Dokąd idziemy? Filmik.
Co?
Widziałeś ten filmik?
Nie. O, tak. Y, oto jest y, ta przepompownia. Je- Jeszcze ją budują, ale prawie już jest skończona. I do, z tej rzeki będzie do tej przepompowni y, ta woda przepompowywana na razie będzie oczyszczana.
A to są szczątki z budowy. Widzicie, kafelki, cegły.